Więc ja gratuluję.
Na dzień dzisiejszy, żeby utrzymać klub w drugiej lidze na jakimś tam, powiedzmy sobie, minimalnym poziomie, to jest 1 600 000. Na dzień dzisiejszy z miasta klub otrzymał 600 tysięcy i tutaj naprawdę trzeba podziękować zarówno radnym, jak i panu prezydentowi, że zabiegali o te środki i że te środki zostają przekazywane. Ja tylko mam nadzieję i wierzę w to, że zarówno zawodnicy, jak i zarząd podołają tej roli i utrzymają dla Wejherowa drugą ligę.
Utrzymanie zespołu drugoligowego jest znacznie, znacznie droższe i tak jak pan prezydent powiedział, będzie zależało to od pracy. My to jako zarząd wymusiliśmy i zobowiązaliśmy cały sztab szkoleniowy, że musi tego zadania dokonać.
Widać ze strony klubu ogromną determinację. My poprzez wsparcie finansowe chcemy też pomóc, ale ma być to też promocja, bo jeżeli klub jest w drugiej lidze, jest to promocja dla Wejherowa. Wejherowo wcale nie jest dużym miastem, a jednak popatrząc na inne kluby drugoligowe, to znajdują się w większych miastach, czyli można powiedzieć, że Wejherowo w ten sposób jest wyróżnione. Życzymy zawodnikom jak najlepiej, żeby było jak najwięcej meczy wygranych.